Ściernisko, a właściwie niekoszona łąka przy ulicy Pawiej zmieni się niedługo w San Francisco, czyli nową placówkę oświatową w Czechowicach-Dziedzicach.
Powstanie szkoła specjalna dla dzieci z upośledzeniem umysłowym. Działkę przepisali czy podarował nam Urząd Miasta dzięki inicjatywie burmistrza Mariana Błahuta.
Inicjatywę budowy nowej szkoły wsparli bracia Golec.
Co tu robicie na tym czechowickim ściernisku?
No generalnie obecnie nagrywamy teledysk z młodzieżą z tutaj szkoły, z Czechowic-Dziedzic. A teledysk dotyczy jakby całej akcji budowy nowej szkoły właśnie dla tych dzieciaków, bo oni mają szkołę nieopodal stąd. Tutaj właśnie jest miejsce, które dostali od miasta i krótko mówiąc za chwileczkę zacznie się budowa. I my patronujemy tejże oto budowie, a piosenka Ściernisko, którą napisaliśmy w 2001 roku.
2000.
W 2000 roku, brat mi poprawia, jest jakby bardzo dobrym takim motorem napędowym do właśnie tej całej inicjatywy. Jest ściernisko i rączki!
Są bardzo sympatyczni ludzie, dużo osób chciało ich namówić, więc udało się.
Tutaj aktorzy są gotowi, także
Byliśmy w Milówce, dzieci zrobiły makietę i myślę, że tą makietą urzekły dzieciaczki nasze, braci Golców.
Michał, dawaj znać. 5,
No i się po prostu zgodzili, wspaniali ludzie, którzy chcą nam pomóc.
5, 4, 3, 2, 1, odpalamy!
16 czerwca 2014 roku byliśmy na Ściernisku, gdzie powstanie szkoła. Trwały tam właśnie zdjęcia do nowego, czechowickiego teledysku do piosenki Ściernisko Golec Orchestra.
Szkoła mieści się w trzech budynkach, do kilkupiętrowych, także panie codziennie przenoszą dzieci na wózkach z pierwszego na trzecie piętro. My byliśmy sami świadkami, bo byliśmy na zajęciach i to nas po prostu jakby bardzo wzruszyło i zmotywowało do tego, żeby tutaj wspólnie zadziałać i wesprzeć tą całą inicjatywę właśnie budowy tej szkoły.
Pana, to kamera do pana przyszła.
Pomachajcie tutaj wszystkim, którzy będą oglądać. Powiedzcie, pozdrawiamy was!
Pozdrawiamy was!
Jak się pracuje razem z Golcami?
Myślę, że współpraca jest bardzo owocna, są bardzo otwarci, elastyczni i myślę, że w wypadku akurat naszej placówki i naszych dzieciaków to jest bardzo, bardzo fajne i bardzo potrzebne.
Tu na razie jest ściernisko i rączka!
No są to kochane dzieci i jeżeli możemy w jakimś stopniu ich wesprzeć poprzez bycie tutaj, prawda, i nagranie wspólnego teledysku, no to jesteśmy otwarci zawsze na tego typu inicjatywy, tym bardziej, że Czechowice są niedaleko, no i po drodze nam z tą inicjatywą. O.
Krótko mówiąc, grunt już mają, co jest najważniejsze.
Tak, pole.
Tutaj, prawda, powstanie za chwilę pierwszy filar. Wiemy z różnych źródeł, że starostwo powiatowe dołoży się do budowy tej szkoły, także dziękujemy za wsparcie. No i nie możemy się doczekać otwarcia tejże szkoły, bo to będzie w sumie piękna, że tak powiem, ceremonia, kiedy będzie, prawda, pierwszy dzwonek i to będzie wtedy finał tej całej akcji.
I wszyscy razem. I tu na razie jest Ściernisko, ale będzie San Francisco. A tam gdzie dobre to będzie ostatni raz. Tu na razie jest Ściernisko i szaleństwo.
Budował z nimi, będziesz tu z nimi budował, czy ty wolisz tańczyć i śpiewać?
Tańczy.
To tańcz za nami, tańcz i szalej, wiesz, śpiewaj. Ogień, show musi być, bracie.
Dobra, oni w prawo, oni w lewo. Możemy jechać?
Dobra.